Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rekin i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Polanie 2 tryb RPG.
Zawsze to samo.
I oto mamy w naszej drodze kolejne przeciwności losu, które bardzo szybko pokonamy.
Posmakujcie mojej siekiery! Nie możesz tego zrobić sam.
No i naszym zadaniem teraz jest stworzenie, znaczy zatopienie tej krainy po raz kolejny.
Mnie na mięso?
Co się dzieje?
Niedoczekanie.
Aha, okej. Bijemy się.
Krwi! Już mnie nogi bolą od tego chodzenia.
Dobra, pobiliśmy się.
Dobra, jest wróg. Co teraz?
A cóż to cmentarzysko. Cmentarzysko.
Nie możesz tego zrobić sam. Na Svaroga trafił mnie!
Wow, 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 wow. Nie! Ten refleks.
Do boju! Mam nadzieję, że będzie warto.
Pierdzielę was, pierdzielę.
Kamraci, pomóżcie!
A. Aha. Służyła tarczę.
Ani chwili spokoju. Za księcia!
I teraz lecimy.
Auć! Mocny cios. Już mnie nogi bolą od tego chodzenia.
Dobry jestem.
Krótka drzemka jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
Dobra. Teraz trzeba się przespać i znowu tam lecimy. Kurde, ciężkie to jest. Naprawdę to jest ciężkie. Ale nie ma nic, czego nie przejdziemy, prawda?
Wystarczy tego A może lepiej napijmy się miodu? Idzie mięso.
Idzie mięso. Ej, zabiłem tą.
Krwi!
A nie, zabiłem jej. Jest tam. Pizd.
Ech, dola!
Teraz trzeba ciebie zabić.
Posmakujcie mojej siekiery! Uff, to zabolało. Za księcia!
Dobra. Udało mi się.
Ani chwili spokoju.
Co dostałem? 500. O. Oho, ho, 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 ho. O Boże, strzyga.
Dobra, jest wróg. Co teraz?
Nie chcę tego. Nie chcę tego ruszać nawet.
Dobra, już idę.
O, wioska. Jak miło. 90? To ma... O Boże, to ma zabójczą prędkość.
Wiecie co? Myślę, że to będzie o wiele lepsze od tego. Wiem, że ryzykuję, bo nie chcę mi się liczyć, ale coś mi tak mówi. Tak w ogóle masz jakieś potionki fajne? Albo coś innego? 1832. Peach, please. Dobra, kupię 6. Ho! Jestem dobry. Kurde, to bym kupił. Bardzo bym to kupił. 100 HP. Dobra, pierdzielę. Będę w tym zabójczo wyglądał. O tak.
Nie możesz tego zrobić sam.
To jest jakaś wiedźma. Żmijowy skimitar go już mam. Ciężki skimitar. Panowie, mamy zwycięzcę. No. Kurde, coraz lepsze przedmioty.
Nareszcie odpoczynek.
Zobaczmy. No. Jest, jest, kurde, jest moc.
Już mnie nogi bolą od tego chodzenia.
Dobra. No to nie opierdzielamy się, tylko idziemy.
Wrogowie!
O, gdzieś tu jest wiedźma. Wiedźmo, wiedźmo. O, jest wiedźma. No, the fuck. Aha, tak, zmień broń.
Nie możesz tego zrobić sam.
Tu.
Do boju!
Easy.
Ech, dola. Cały czas idź tam, zrób tamto.
Teraz idziemy znowu na górę. Sprawdzimy, co dostałem.
Nie, dzięki.
Widzę ich.
O Boże. O Boże.
Na Svaroga trafił mnie.
O!
Zawsze to samo.
Okej, najpierw trzeba...
Za księcia!
Ej. To mnie tak bardzo nie bije. Okej.
Nie chcę tak skończyć.
Ale wszystko jest super. Uuu, okej.
Do ataku! Posmakujcie mojej siekiery!
Panowie.
Ech, dola. Cały czas idź tam, zrób auć.
A.
Mocny cios.
Udało mi się.
Przydałaby się pomoc.
To wracamy do naszego maga kochanego. Złoto! Muszę wziąć to złoto.
Znowu?
No i teraz... A nie, nie to, to. No. Tak więc powiemy mu, że nasza misja jest zakończona. Chociaż najpierw nie pamiętam, czy to już się kończył ten rozdział, więc najpierw oddamy questa, żeby dostać jakiś fajny przedmiot.
Ani chwili spokoju.
I będzie key. Będzie klucz. Ho.
Perunie chroń nas, zbliżają się.
A, ten gość. A, już jest maksymalnie przyspieszona gra. No cóż. I jesteśmy na miejscu.
Zawsze to samo.
Prawie. To jest gdzieś. Jest. Świętujmy. Co dostałem? Rozpruwacz wala. Czy ja wiem? 30. To tak jakby trochę się równoważy.
Już mnie nogi bolą od tego chodzenia.
Ale nie wiem. Zostawimy na razie, zobaczymy, co będzie wybierał. Czy skimitara, czy tego rozpruwacza.
Idzie mięso.
Mięso.
Kurde. A szkoda, że tej gry nikt tak nie wziął w swoje łapki. Myśli sobie, a zrobię kolejną część.
Dobra, już idę.
Bo bym bardzo chętnie wtedy wziął takie coś. O, jest. Stary dziad.
Jesteście wreszcie. Długo wam zeszło, ale kraina wkrótce bezpieczna będzie.
Mieliśmy niejakie kłopoty ze sługami królowej. Nie mówiłeś, że ktoś pieców pilnuje.
To już nieważne. Szybko teraz opuścić to miejsce musimy, zanim woda całą krainę zaleje.
No, to był akurat ten... Wiedziałem, że się tak to skończy. Dobrze, że poszedłem po to. No i panowie, rozpoczynamy rozdział 5.
Nie możesz tego zrobić sam.
No, udało się.
A co, mogło się nie udać? Nie lubię, jak mnie ktoś przenosi bez uprzedzenia. Gdzie jesteśmy?
W jedynym miejscu, z którego możemy pomóc Dobromirowi. Jak wiesz, znam podziemne królestwo, gdyż niegdyś tam przebywałem. Trudne to było doświadczenie, gdyż prawdą jest, że żywy człowiek opuścić tej krainy nie może.
Przecież wróciłeś i wyglądasz na całkiem żywego.
Tak, wróciłem, ale nie jako żywy człowiek. W mojej wyprawie wykorzystałem bardzo istotny czynnik naszego człowieczeństwa – duszę.
Już tu są. Szykować się.
Widzisz, ja wcale nie wróciłem żywy. Ja zginąłem w podziemnym królestwie. Rzecz w tym, że na śmierć byłem przygotowany. Odnalazłem w pierwej miejsce, którędy dusza ludzka z królestwa wydostać się może. Tam zbudowałem urządzenie do dusz łapania. Asystent mój czekał na mnie i gdy dusza moja królestwo podziemne opuszczała, schwycił ją w kryształ dusz i później do ciała przywrócił.
Niebezpieczne eksperymenta na sobie, panie, prowadzisz, jak widzę. Ale co to ma do Dobromira?
On ci był tym asystentem, więc sprawę całą pamięta. Dzięki temu wydostać go możemy. Po pierwsze odnaleźć musimy kryształ dusz. Tu niedaleko go ukryłem. Niestety na razie nie nadaje się on do użytku, gdyż obraz duszy mojej w nim spoczywa. Aby go oczyścić, w krwi Minotaura skąpać go musimy. To wasze zadanie.
Gdzie znajdziemy kryształ i krew Minotaura?
Na mapie znaki wam postawię. Kryształ na zielono zaznaczę. Znajdziecie go w jaskini. Krwi Minotaura zaś sami utoczyć musicie. Z kryształem udajcie się na północ. Tam stary Minotaur żyje, co królowej służy. Ukatrupcie go i w krwi jego kryształ obmyjcie. Potem prędko wracajcie. Będę czekał na wzgórzu, gdzie resztę planu przygotuję.
No, i tu nasuwa się pytanie, a właściwie kilka pytań. Dlaczego nie mogę wziąć tego kryształu, skoro wygląda jak kryształ dusz?
Ani chwili spokoju.
Po drugie, skoro wydostała się dusza, to jak wsadzili tą duszę do ciała, skoro ciało zostało na dole? I trzecie pytanie, po co mam to robić?
Nie możesz tego zrobić sam.
No dobra, to trzecie pytanie było takie chamskie trochę. O, wiedźmy.
Dajcie krwi mojej siekierze! Mnie na mięso?
No i bijemy się.
Niedoczekanie. Mam nadzieję, że będzie warto.
A, i właśnie, nie krępujcie się z pisaniem takiej odpowiedzi na moje pytania, jak teraz co były. Ponieważ właśnie mówię po to, żeby dostać odpowiedź.
Ech, dola.
I byłbym zadowolony, gdybym widział jakieś ciekawe i kreatywne odpowiedzi na te pytania, bo to się bardzo przyjemnie czyta.
Cały czas idź tam, zrób tamto.
A cóż to za przycisk? Klik! Co się stało? Nie wiem, ale być może...
Już mnie nogi bolą.
Wybaczcie to nagłe cięcie, ale przeszkodzono mi.
Ani chwili spokoju.
I teraz możemy wrócić do rozgrywki. Możemy.
Dobra, jest wróg. Co teraz?
O, gdzie się przeteleportowałem? O, miły teleport.
Na Svaroga trafił mnie!
Nie powiem.
Posmakujcie mojej siekiery!
Minotaury.
Nie możesz tego zrobić sam.
Trollololo.
Zacznijmy taniec z siekierami.
Ostrzega. Miło.
Brak miejsca na ekwipunek.
Widzę ich.
O!
Zawsze to samo.
Brak miejsca na ekwipunek. Ja pierdzielę.
Ostro walczą.
Nie, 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 nie. Ja wracam, sorry.
Dobra, już idę.
Kto wymyślił, żeby tyle ludu dać tam, co?
Moja siekiera może tu nie wystarczyć.
Nie, kurna dźga. No.
A może lepiej napijmy się miodu?
To dajesz się co?
Zdrzazgi ich!
Ojej.
Nie chcę tak skończyć.
Wypiłem to, czego nie chciałem wypić, ale okej. Jednak skimiter, co nie?
Ech, dola.
Co to? A, ten rozcinasz wala. Rozcinasz wala.
Cały czas idź tam, zrób tamto.
Jaki piękny zachód słońca jest za oknem. Szkoda, że nie możecie go zobaczyć. Całe niebo jest różowiutkie.
Ani chwili spokoju. Zmiażdżyć ich. Moja siekiera może tu nie wystarczyć.
O Boże. Dobrze, że ten super cios wszedł.
A może lepiej napijmy się miodu?
Co ja miałem zabić? Te strzygi? O, okej. Worth it. Dum, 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 dum. Ha, ha, ha.
Nie możesz tego zrobić sam.
Już rozprawa z potworami zakończona.
A no tak. Dostałem coś takiego sobie. Nie, nie to. To. Mam tyle tarcz. Tyle tarcz mam. Ale to już by było na tyle w tym odcinku. Tak więc dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku z serii Pyknijmy. Zagrajmy w Polanie 2. Cześć!